Cześć, witamy w cud okinawa kropka p l. Dzisiaj zaprezentujemy Wam wspaniałe warzywo, które jest bardzo popularne w sezonie letnim. Jest to kabaczek. Jest on również nazywany cukinią o bardzo jasnym zielonym kolorze. To warzywo to wspaniałe źródło nie tylko witamin i minerałów, ale również przeciwdziała nowotworom i chorobom serca. To warzywo jest przygotowywane na gorąco i tak naprawdę niewiele osób zna smak, prawdziwy smak tego warzywa. A to warzywo smakuje rewelacyjnie właśnie na surowo. Do tego przepisu wykorzystamy y, połowę kabaczka, odrobinę soli himalajskiej, niewielką ilość ekologicznego bulionu z suszonych warzyw oraz niewielką ilość sezamków. Bulion rozkruszamy, zalewamy go niewielką ilością gorącej wody, tak aby składniki nam się wspaniale połączyły i aby utworzyć z tego bulionu e, sos. Bulion powinien być lekko przesolony, ale tylko lekko, ponieważ zalejemy tym bulionem warzywa, które nasiąkną lekko słonym smakiem. Mamy tutaj już przecięty kabaczek. Przecinamy go na pół. Kroimy go właśnie w ten sposób na bardzo cieniutkie plasterki. Kabaczek na surowo jest bardzo pyszny. Smakuje wyśmienicie, jest lekko słodki i ma lekko orzechowy smak. I właśnie w tym przepisie wykorzystujemy walory tego warzywa, ponieważ, tak jak wspomniałam, smakuje rewelacyjnie w stanie surowym i właśnie w takim powinien być y, spożywany jak najczęściej. Pocięte warzywa wkładamy do niewielkiej miseczki. Solimy niewielką ilością soli, aby lekko zmiękły. Odstawiamy na około dziesięć minut. Wszystko zalewamy bulionem i mieszamy. W tym przepisie nie powinno być zbyt dużo wody, jedynie troszeczkę soku, tak jak tutaj widać, lekko podlany właśnie bulionem. Tę sałatkę należy pozostawić na około pięć do dziesięciu minut, aby nabrała smaku. Jak serwujemy taką sałatkę? Po upływie czasu, przed serwowaniem, posypujemy ją e, skruszonymi sezamkami. Mm, cudowny zapach sezamków. Nakładamy jej niewielką ilość. Jest to porcja dla jednej lub dwóch osób. Je się ją jako dodatek do różnych dań, jako przystawkę lub jako sałatkę. I tak oto pięknie udekorowaną, smakowitą i bardzo zdrową sałatkę posypujemy dodatkowo niewielką ilością sezamków. A teraz zobaczymy, jak smakuje ta rewelacyjna, smaczna i uzdrawiająca sałatka.
Mm. Wspaniała, przepyszna. Ma bardzo lekki smak orzechowy, jest bardzo chrupiąca. Ta sałatka jest po prostu rewelacyjna. Jest ona przede wszystkim niskokaloryczna, ma wszystkie walory zdrowotne i smakowe. Jest wspaniała w smaku, jest chrupiąca, delikatna, a spożywana wyłącznie na surowo. Ma ona wszystkie minerały i składniki odżywcze, które potrzebujemy do sprawnego funkcjonowania naszego organizmu. Do tego jest wyśmienita. Mm. Wspaniała. Tę sałatkę spożywają najdłużej żyjący ludzie świata. Zobacz nasze kolejne wideo, a się o tym przekonasz.
何ですか？
ウリのおひたし。
Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia!